Typical precursor of a bubble breaking. If you're looking for the very early warning signs of a bubble breaking, you find the stocks that have done the best, SPACs and particular SPACs and Tesla and Bitcoin. And you wait until they start to have these big daily drops, and then they recover and they drop and they recover. And that's the very early warning. And the market in 2000, for example, didn't go together. They took out the pet dot-coms and shot them. The rest of the market continued to go up. It didn't even deign to notice the shooting of those little guys. They were only worth scores of millions or a couple of hundred million. Then they took out the junior growth stocks and shot them, and the market kept going up. And then they took the medium growth stocks and shot them. And finally, by the summer, they were shooting the Ciscos, and the entire tech part of the market had been shot. And that had been 30% at the market peak of the total market cap. And yet the S&P by September was at the co-equal high of March, which meant that the other 70 had continued to rise. So that is a typical way. Bubbles don't necessarily break en masse, but having sliced off the tech and the dot-coms, then finally the 70%, like a giant iceberg, rolled over en masse, the 70%, and went down for 2.5 years.
I witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Tym razem omówimy sobie manuala, czy bardziej spis treści, jak i instrukcję obsługi audiobooka, który wyjdzie, bo się nieco różni od tego, co mieliśmy ostatnio, jeżeli chodzi o W głowie twórcy Bitcoina. Może zacznijmy od początku, zanim przejdziemy do strony, która się pojawi jutro o 9:00. A więc jeżeli wejdziecie na W głowie twórcy Bitcoina, dzisiaj zatrzymaliśmy się w tym czasie, kiedy zebraliśmy ostatnio na tą zbiórkę razem z Jurkiem S. Analizy, gdzie wysłaliśmy pieniądze na inkubator, tak, w Olsztynie. I teraz jutro będzie aktualizacja tego, czyli o 9 rano zobaczycie nową stronę, zaraz wam ją pokażę, żebyście wiedzieli, co dotykać, a czego nie dotykać, żeby nie popsuć, bo wiecie, to jest po prostu technologia, tak jak rodem blockchain 22 XXI wieku, więc uważajcie tutaj też, bo można się grubo pomylić. Oczywiście tak lekko z żartem. Ale jeżeli wejdziecie na tą stronę jutro, będzie ona zupełnie inaczej wyglądać. Tutaj widzicie, że ostatnio sprzedaliśmy wszystkie książki drukowane i audiobook. Książka drukowana została.
Jeżeli pytacie o to, czy będzie możliwość zakupu tej książki, tak. Jest możliwość, ona została z tej ostatniej akcji i będzie to oferta limitowana, bo tyle ile zostało, tyle po prostu jest razem z audiobookiem, także spokojnie możecie jeszcze mieć czas na zakup. Tak jak obiecałem, cena starej książki się nie zmienia, chyba że kupujecie w jakimś zestawie, wtedy ok. Można tutaj powiedzieć, że cena jest 69, a wszystko co reszta, no to jest taniej, dlatego że ta książka jest kręgosłupem, przynajmniej w moim widzeniu tego, co się dzieje na kryptowalutach. Reszta, co teraz wychodzi, to jest takie dopełnienie i sprawdzenie tego, jak jeszcze parę lat temu wyglądał ten rynek, jak wygląda dzisiaj. Więc dzisiaj ta strona wygląda tak. Jeżeli wejdziecie na nią jutro, ta strona będzie wyglądać dokładnie tak. Czyli macie nowy audiobook, Krypto Cisza przed burzą i tutaj możecie jeszcze, tylko to jest oferta limitowana ze względu na ilość pozostałych książek w magazynie, kupić w pakiecie, zaraz do tego przejdziemy. Zacznijmy może od opisu. Ten audiobook, a raczej książka, miała powstać na początku grudnia 2021. Ze względów osobistych udało mi się ukończyć tuż przed wyjazdem na stałe do USA, pod koniec stycznia 2022. Ale nic się nie dzieje bez przyczyny i chyba tak właśnie miało być, bo na początku stycznia wchodziły kluczowe informacje, które uzupełniły tego audiobooka. Na fizyczną książkę nie byłoby czasu, dlatego zdecydowałem się na tego audiobooka. Wydaje mi się, że wychodzi i tak w odpowiednim momencie. W tym audiobooku chciałbym przedstawić to, co cechuje ten rynek. Jak zauważyliście, sama okładka już wiele zdradza. No właśnie, co oznacza sama okładka? Najpierw porównajmy sobie do starej, jeżeli pamiętacie, zaraz przejdziemy z powrotem do opisu. Ja lubię dwie strony, wiecie o tym, tak? Dwie strony płotu. Na tej okładce pierwszej próbowałem wam przedstawić również dwie strony. Dlaczego? Jedni uważają, że Bitcoin powinien być anonimowy, dlatego mamy prawą stronę. Drudzy uważają, że Bitcoin powinien być prywatny. Na tyle prywatny, że jeżeli jakakolwiek osoba używa, nie ma problemu. A w momencie, kiedy się popełnia jakiekolwiek przestępstwo, może być problem. Tak? Anonimowość, prywatność. W tej okładce mamy, można powiedzieć, retorykę tego rynku ostatnich 3 lat. Jak się zmieniła, albo jak podchodzimy do niektórych rzeczy, które teraz się dzieją na rynku krypto. Dlatego umieściliśmy w tym wypadku, i tutaj dziękuję Robertowi Szlaga, to jest ta osoba, która zaprojektowała po części tą okładkę. Tył, jeżeli patrzycie, jest ten mózg, czyli tą część zaprojektował właśnie Robert, któremu dziękuję. Również logo jest zaprojektowane przez Roberta, to, które widzicie na kanale YouTube od samego początku. Także wiecie, co chciałem przedstawić również na tej okładce i jeżeli wrócimy do tego, czym jest ta nowa okładka, to widzimy tutaj cytaty na osobie.
Po prawej mamy laserowe oczy, mamy bezosobowe poruszone w książce cytaty. Laserowe oczy, wiadomo, znamy. To jest blockchain. Mogą nas w pompkę pocałować. A na przykład kolejny, Tether to FAT. Kolejny, jedyna użyteczność to cena. I to jest jedna strona medalu. Jedna strona płotu, można powiedzieć. Druga strona, gdzieś tutaj mamy użyteczność, skalowalność, fundamenty, o! I mikrotransakcje po drugiej stronie. Dwie siły praktycznie się spotkały w tym momencie w rynku krypto. Więc, żeby wrócić do opisu, już tutaj nie zajmować się, wspomnę tylko jeszcze o jednej rzeczy. Cytaty są wypowiedziane w audiobooku bezosobowo. Wiele osób, albo przynajmniej więcej niż jedna, mogła wypowiedzieć dany cytat. Po każdej stronie. Także spokojnie, tutaj to jest bezosobowo. Warto, żeby sprawdzić po latach, czy nadal któraś strona z tych dwóch postaci, praktycznie dwóch osobowości nas nadal interesuje. A więc wróćmy do opisu. W tym audiobooku porównamy sobie bańkę dotcomów do obecnego rynku kryptowalut. Przedstawiłem główne argumenty i powody, dlaczego te rynki mogą, nie muszą, mogą być podobne. Najważniejszym punktem tego audiobooka jest przypomnienie tego, jak jeszcze 2-3 lata temu reklamowano ten rynek, a jak szybko zmieniła się narracja tego rynku w postaci nadchodzących regulacji czy wolnościowego podejścia do tego rynku. Cytaty mają to do siebie, że czas lubi je ocenić, a ci, którzy weszli niedawno w ten rynek, mogą nawet nie wiedzieć, jak bardzo różni się ten rynek od paru dobrych miesięcy wstecz. Na koniec ukazuję to, co najbardziej mnie interesuje w tym rynku, na wypadek gdyby bańka internetowa miała się powtórzyć. Czuję się trochę nieswojo, bo przy prawdopodobnym czarnym łabędziu muszę zdecydować, a to oznacza, że muszę zejść z magicznego płotu, żeby postawić kropkę nad i. Pamiętajcie, że każdy z Was ma swoją strategię na ten rynek, a ta pozycja pomoże Wam podsumować moje zrozumienie tego, co przedstawiłem przez ostatnie ponad 3 lata razem z Wami. Nie byłoby to możliwe bez pozycji siedzenia na płocie. W idealnym scenariuszu chciałbym mieć parę miesięcy dłużej na jej ukończenie, ale w USA niestety nie będzie czasu w pierwszych miesiącach lub nawet roku na jej dokończenie. A potem może być już za późno. Tak szybko ten rynek się zmienia. Pamiętajcie, wiecie co, <laughs> to dodamy na koniec, ale jeżeli sobie wejdziecie tutaj, teraz będzie manual, tak? Bo ja to muszę przedstawić, bo wiele osób potem wchodzi, hura bura i nagle się okazuje, że ktoś nie ma audiobooka, nawet starej książki, tak? Za chwilę przejdziemy do manuala, czyli troszeczkę jest inaczej, jeżeli chodzi o ten audiobook, bo ostatni audiobook z tej książki poniżej dostawaliście w pliku MP3. Tym razem będziecie mieć dostęp do platformy. Jak ktoś ciekawie zauważył, <laughs> czyli ktoś z kryptowalut, Not Your Keys, Not Your Bitcoin, czyli książka audiobook na platformie nie jest moją własnością. Platforma się zawija i moja kopia nie istnieje. Ja tutaj odpisałem tej osobie. Platforma się nie zawinie. W przeciwnym razie wyślę tym osobom MP3. Tutaj mamy tylną furtkę. Posiadamy materiał, czyli to, co zostało z tego stworzone. Tym się zajmuje również prawo. To jest ciekawe podsumowanie też rynku NFT, nie? Jeżeli ktoś ma praktycznie materiał swój gdzieś, no to wtedy no, raczej tutaj nie ma prawego przycisku myszy i zachowaj, tylko można wysłać jeszcze do tych osób w przyszłości, ale to się <laughs> nie zawinie, tylko dlatego, że tym się zajmuje prawo i musi być dostęp dla tych osób, które kupiły cokolwiek wcześniej, więc Pusty Baltlik odpisał: obietnica wysłania MP3 cenniejsza niż wiara w prawo. Także dziękuję. Ja to zrobiłem również ze względu na to, że jest dużo wygodniejsze to. Nie trzeba instalować, tłumaczyć ludziom. Zaraz wam pokażę, jak wygląda dostęp do tej platformy, tylko przejdźmy najpierw na instrukcję tego, co się dzieje tutaj. Także, żeby sobie ułatwić, wchodzicie sobie od razu na kup teraz po prawej stronie, nie ma problemu, i przewija wam te wszystkie rzeczy, które wcześniej pewnie już i tak widzieliście. I teraz mamy cały zestaw, czyli ostatniej książki w głowie twórcy Bitcoina. Do tego mamy audiobook, który jest wysyłany tutaj, widzicie, 9 godzin, 10 minut materiału na MP3 i do tego mamy jeszcze krypto, cisza przed burzą, niecałe 4 godziny. Ja tam troszeczkę leciałem z tym materiałem, mógłbym się wcisnąć w 5-10 pewnie, ale ja lubię szybko, jeżeli chodzi o tłumaczenie, ale jest wyraźnie, przynajmniej tak mi się wydaje. Więc tu jak sobie przesuniecie na ten kup teraz na dole, przewinie wam się na pierwsza opcja, to jest cały pakiet. Fizyczna książka jest wysyłana do was, tylko jeden myk. Oferta limitowana ze względu na ilość pozostałych książek w magazynie. Także w momencie, kiedy ta książka się zakończy, te dwie oferty znikną, czyli stara książka z audiobookiem i ten cały zestaw też zniknie. Więc to jest pierwsza opcja dla tych, którzy nie mieli żadnej pozycji i chcieliby mieć wszystkie w tym momencie. Druga opcja jest taka, że ci, którzy mają stare książki, nie potrzebują już dodatkowo jeszcze jednej. Spokojnie macie opcję krypto cisza przed burzą i dostęp do platformy. Tam wejdziecie, zaraz wam pokażę, jak wygląda ta platforma. Na każdym telefonie, obojętnie na komputerze można bardzo fajnie słuchać. Zaraz wam to wytłumaczę. I to jest 49 zł. Kolejna to są tylko i wyłącznie ostatnie pozycje. Kogoś nie interesuje nowy audiobook, to jest w głowie twórcy Bitcoina. Piramida finansowa czy globalny system. I tutaj macie tak samo jak wyżej troszeczkę. Bardzo łatwe powinno to nie sprawiać żadnego problemu, ale chociaż ja nie wiem, będą problemy, bo pewnie ktoś zamówi to i będzie się pytał, gdzie jest reszta. Także takie rzeczy się wydarzyły już wcześniej. No i tutaj macie MP3, tak? W przypadku starego jest wysłana MP3, czyli dostęp, musicie wtedy wejść w WinRara i to po prostu gdzieś tam odpakować sobie w bardzo prosty sposób. Tłumaczyłem wielu osobom, nie sprawiało to problemu, ale tym razem mamy dostęp do platformy. Więc jeszcze raz, żeby to podsumować. Najszybciej. Wchodzicie tu, macie po prostu opcję albo cały zestaw, albo nowy audiobook, Krypto Cisza przed burzą, albo stary zestaw.
Więc nie powinno być tu żadnego problemu. Jeżeli będzie jakikolwiek, a najczęściej to było tak, że po prostu ostatnio, tutaj widzicie, ostatnio przy ostatnim audiobooku, gdzie były wysyłane MP3, niektórym weszły w spam te MP3 albo ich nie dostali. Napiszcie od razu, że nie dostaliście, bo powinniście dostać w momencie zamówienia od razu dostęp i do platformy, i do MP3 ze starego audiobooka. Tylko jeszcze raz powtarzam, pamiętajcie, że to może się skończyć, bo no, zakończyliśmy praktycznie tą sprzedaż przy ostatniej aukcji charytatywnej. To, że zostało tam parę książek, dlatego one są teraz dostępne. No więcej niż parę, ale okej. Są tam dostępne. Po dostępie do tej platformy ona wygląda właśnie tak. Jeżeli wejdziecie, macie ostatnio słuchane. To jest ta opcja, kiedy się wylogujecie z tej platformy i nagle pojawiacie jeszcze raz, nie wiem, teściowa zadzwoniła, cokolwiek się wydarzyło, babcia, dziadek. Wtedy wchodzicie jeszcze raz na tą platformę i puszcza was właśnie tu u góry od ostatniego razu. Jeżeli chodzi o spis treści, to po prostu w sobie wchodzicie i tu jest play. Tak samo to działa z Apple telefonów, tak samo to działa z Androidów i tak samo to działa na desktopach. Jest to bardzo intuicyjne i to mi się bardzo spodobało. Mamy wstęp, bardzo szybki. Potem mamy bańkę dotcomów, numer 2 dział, perełki z bańki z 2000 roku, numer 3, numer 4, monolith dotcomów, numer 5 2018, numer 6 2019, numer 7 2020. Sprawdźcie, jeżeli chodzi o te lata, ostatnie podsumowania, bo to będzie bardzo ważne w tych działach do przetrawienia informacji chwilę później. Ósmy dział, kryptoregulacje, dziewiąty odcinek 2021, 10. kryptocytaty, 11. piramida czy nie piramida, 12. kryptovs.com 2.0, 13. co dalej, no i kolejny podsumowanie. Dlatego tu gdzieś na koniec się robi ciekawie, jeżeli chodzi przynajmniej o mnie. Pamiętajcie, że to, co ja myślę, to, co ja mówię, wy możecie po prostu brać to i wypuszczać drugim uchem. To jest tylko moja wizja tego, co prawdopodobnie będzie się tutaj dziać w kolejnych latach, czy bardziej miesiącach, już bym <laughs> obstawiał, ale jestem ciekaw, czy w tym kierunku pójdziemy. I tu tego admina chyba nie macie, to raczej nie. A, i dla tych, którzy są bardzo szybcy, mamy razy 2, 1,5, 1,25. To mi się też spodobało na temat tej platformy, bo nie wiem ilu z was, ale podnieść rękę w komentarzach, ogląda te wszystkie audycje na 1,25, 1,50, żeby nie tracić czasu. Tutaj możecie taką możliwość, ale wydaje mi się, że nie będzie takiej potrzeby, bo jest niezłe tempo. Macie możliwość również 0,75, także możecie zejść do niższej, ale 1,0 wydaje mi się, jeżeli nie jesteście niczym zaabsorbowani, spokojnie zrozumiecie tego audiobooka i jego przesłanie. Co się wydarzy, sam nie wiem. Jestem ciekaw tego, co się może wydarzyć, ale tak to wygląda, jeżeli chodzi o tą platformę. Więc wróćmy już do podsumowania tego wszystkiego.
Dla tych, którzy się pytali, czy można kupić starą książkę, tak można. Tylko nie ma jej za dużo i dlatego wtedy zniknie cały pakiet również. Dla tych, którzy pytają, czy mamy kryształowe kule? Nie. Ale siedząc na płocie, wydaje mi się, że można niektóre przynajmniej wywęszyć <laughs> gdzieś tam z oddali. Nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam oczywiście szczęścia, obojętnie po której stronie byście nie byli. Resztę oceni czas. I na koniec chciałbym tylko dodać, że zostanie jeszcze audycja dodana z automatu. Mnie już tutaj nie będzie około połowy tego miesiąca. Jeszcze na koniec, żeby przypomnieć. Potem cała ta strona, jeżeli chodzi o sprzedaż, prawdopodobnie będzie zamknięta, bo ja nie będę miał czasu nawet tutaj patrzeć na to, co się dzieje. Więc prawdopodobnie macie miesiąc, dwa i potem już zakończymy tą sprzedaż. Ja już się wyprowadzam. Wszystko, co było powiedzmy do tej pory gdzieś tutaj po tej stronie i zaczynamy na świeżo parę miesięcy dobrych później w Stanach Zjednoczonych. Dajcie mi pół roku przynajmniej, bo <laughs> tyle potrzebuję, a potem zobaczymy, co się będzie działo w ogóle w krypto i jak to będzie wyglądać oczywiście. Dla tych, co przesłuchają, możecie rzucić tutaj komentarz. Żadne komentarze nie są usuwane. Potraktujcie tą audycję, czy ta, która zostanie dodana z automatu 15, czy pod koniec miesiąca, potraktujcie je jako miejsce do dania waszego komentarza, czy opisu, recenzji książki, tak jak tutaj mieliśmy z tej pierwszej. I po prostu napiszcie, co myślicie. Czy się zgadzacie, czy jesteście po drugiej stronie, czy wolicie zupełnie inną technikę, taktykę na ten rynek, czy w ogóle to jest to, czy to nie jest to, tak? Zostawcie komentarz, będę bardzo zadowolony również. Dobra, w takim bądź razie mamy to, zaczynamy o 9 rano, 4 luty jest szczególną datą dla mnie. <laughs> Może kiedyś zrozumiecie. 4 luty to też była konferencja, na którą się jedyną chyba wybrałem z krypto kiedyś, także pewnie zupełny przypadek, ale ja zawsze powtarzam. W życiu nie ma przypadków. Ja wam życzę jak najlepiej, każdemu z was. Życzę wam wspaniałego wieczoru, wspaniałego lutego, no i wspaniałego roku, bo za często nie będziemy się widzieć. Pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.